Hej, cześć i czołem! Lecimy z kolejnym epizodem z naszego Last War'a. W tym momencie bierzemy pod lupę czwarty tydzień i jeżeli chodzi o czwarty tydzień, no to tu już trochę się dzieje więcej, ze względu na to, że oczywiście mamy coś takiego jak walka o miasta levelu 7, mamy możliwość wybrania Warlorda i innych umiejętności. Czyli co to dokładnie znaczy? To w tym przypadku zrobię to w jednym materiale, ze względu na to, że w sumie mógłbym to zrobić jako dwa osobne, ale wtedy znowu ten odcinek by miał ledwo 2-3 minuty. Także przechodząc do sedna. W tygodniu czwartym zaczyna się coś takiego jak Fraction Duel. Fraction Duel to jest nic innego jak po prostu starcie pomiędzy serwerami, czyli takie standardowe potyczki, które miały miejsce już do tej pory. W tym tygodniu zaczyna się coś takiego jak Copper Conquest, no i on trwa przez 4 tygodnie, w każdym tygodniu macie po dwie rundy. Naprzemiennie atakujecie i się bronicie, czyli standardowo jest to zasadniczo nic innego jak po prostu walki o zasoby, walki międzyserwerowe, walki międzysojuszowe. Wysyłacie wyzwanie do sojuszu, z którym chcecie stoczyć bitwę, no i wtedy tą bitwę toczycie. Tak jak mamy nasz budynek, oczywiście każdy z tych pomniejszych budynków trzeba bronić, także w tym przypadku musicie rozłożyć swoje wojsko na 3 budynki. Jaka jest najlepsza strategia? No, najlepiej jak najsilniejsi stoją najbliżej tego budynku, najlepiej jak są pomiędzy wami maksymalnie albo maksymalnie lub minimalnie, zależy, dwie kratki przerwy, ze względu na to, że daje wam to możliwość oddalenia waszych wrogów od swojej bazy. Dodatkowo innym aspektem jest ważne, żeby mieć tarczę przed rozpoczęciem walk. Nie jest to bezpośrednio spowodowane tym, że możecie zostać zaatakowani, ponieważ atakowanie baz jest zabronione. Jedynie możecie atakować bazy, które znajdują się oczywiście pod polem martwym, czyli zasadniczo naszymi polami, które są po prostu przy miastach lub użyte za pomocą abilitki. Ale oprócz tego mamy coś takiego jak przywołanie potworów. Dzięki temu przywołaniu potworów możemy pozbyć się bazy przeciwnika. Więc w tym celu, żebyście nie zostali spaleni przez tą umiejętność, warto tą tarczę założyć, tak aby wasze miejsce w pobliżu waszej bazy nie zostało zabrane.
Oprócz tego oczywiście mamy dwie specjalne umiejętności. Warlord otrzymuje specjalny pocisk, który transformuje go w dinozaura zasadniczo i w momencie to jest bardziej ofensywna umiejętność, którą wykorzystujecie do zaatakowania cudzej bazy, a dokładniej tego centrum sojuszu. I w momencie, jeżeli uda Wam się je użyć, wtedy tworzycie podmuch, który wyteleportuje wszystkie bazy przeciwników w obrębie tego obszaru, w którym to uderzy. Druga umiejętność to jest Butlera. Służy do stworzenia Tesli. Jest to umiejętność defensywna, którą używacie na własnej bazie. Własna baza, oczywiście mam na myśli rzecz jasna centrum sojuszu, ale myślę, że każdy się tego domyślił. No i ta Tesla akurat nie jest o tyle fajna, że ona atakuje co 10 sekund wrogów w pobliżu tej Tesli i dzięki temu możecie się pozbyć wrogów, którzy są w miarę blisko tego i jednocześnie przejąć ich pozycję, tak żeby zmusić ich o oddalenie się od waszego centrum. No i jeżeli chodzi o tydzień czwarty, tak by się chyba to wszystko prezentowało i myślę, że to by było na tyle. Także dzięki za obecność, dzięki za oglądanie, widzimy się już niebawem. Na razie.